Skutki nieobecności ojca w życiu córki są złożone i różnorodne. Dotykają nie tylko sfery emocjonalnej, ale także wpływają na jej przyszłe związki miłosne. Chociaż postępy w badaniach psychologicznych i socjologicznych podkreślają różne drogi rozwojowe dzieci dorastających w niepełnych rodzinach, jasne jest, że brak ojca pozostawia w życiu pewien rodzaj pustki. Dzieje się tak, ponieważ roli ojca matka nie jest w stanie zastąpić. To ojciec często wprowadza do życia dziewczynki element rywalizacji, zdrowego dążenia do celu i umiejętność zarządzania emocjami w sytuacjach stresowych. Jego nieobecność może więc skutkować pewnymi brakami w osobowości córki, co w konsekwencji wpływa na jej zdolności do rozwiązywania i utrzymywania trwałych związków miłosnych. Różne badania i obserwacje pokazują, że kobiety wychowane bez ojca często wykazują pewne specyficzne wzory zachowań w relacjach miłosnych. Można zauważyć tendencję do angażowania się w związki, które są z góry skazane na niepowodzenie, z ludźmi, którzy nie są emocjonalnie dostępni lub z tymi, z którymi z różnych względów trudno jest zbudować trwałą relację. Niejako podświadomie kobieta ta może poszukiwać figury ojca w swoich partnerach, co skutkuje niezdrową relacją. Jednak nie można zapomnieć o złożoności ludzkiej psychiki. Nieobecność ojca jest tylko jednym z wielu czynników, które wpływają na rozwój osobowości. Oczywiście jest to istotny element, ale równie ważna jest reszta otoczenia, matka, inni krewni, nauczyciele, przyjaciele. W tym kontekście warto zauważyć, że w społeczeństwie istnieje wiele różnych struktur rodzinnych i że wiele osób dorasta w szczęśliwych, funkcjonujących rodzinach jednorodzicielskich. Ponadto wielu kobietom, które wychowały się bez ojca, udało się zbudować udane i szczęśliwe związki. Brak ojca w życiu córki to niewątpliwie utrata, ale nie wyrok. Kobiety, które dorastały bez ojca, mogą potrzebować więcej czasu i pracy ze sobą, aby zrozumieć i przetworzyć ten brak w kontekście swojego życia emocjonalnego i relacji miłosnych. Ostatecznie jednak możliwe jest osiągnięcie pełni życia emocjonalnego, nawet jeśli droga do tego była trudniejsza i dłuższa. Wydaje się, że emocjonalna nieobecność ojca może zapoczątkować spiralę konsekwencji w życiu kobiety, szczególnie w kontekście jej relacji miłosnych. Jest to krąg, który może być trudny do przerwania, chyba że kobieta uzyska świadomość źródła swoich problemów i zdecyduje się podjąć konkretne kroki w celu ich rozwiązania. Tak jak wcześniej wspomniałem, brak ojca w dzieciństwie nie jest jednoznacznym wyrokiem i jego wpływ może różnić się w zależności od wielu czynników, takich jak inne obecne wsparcie emocjonalne, temperament dziecka i tak dalej. Niemniej jednak istnieje kilka potencjalnych konsekwencji, które mogą wpłynąć na rozwój kobiety.
Wymienię kilka z nich. Niska samoocena. Dziewczynki, które dorastały bez ojca, mogą być bardziej narażone na problemy z samooceną i pewnością siebie. Problemy ze związkami. Nieobecność ojca może wpłynąć na to, jak kobieta postrzega mężczyzn i jak tworzy z nimi związki. To może prowadzić do problemów w budowaniu i utrzymaniu zdrowych relacji miłosnych. Skłonność do ryzykownych zachowań. W niektórych przypadkach brak ojca może korelować z większą skłonnością do ryzykownych zachowań, takich jak używanie substancji psychoaktywnych czy wcześniejsze rozpoczęcie aktywności seksualnej. Wzorce związane z wyborem partnerów. Kobiety, które dorastały bez ojca, mogą być bardziej skłonne do wyboru partnerów, którzy nie są dla nich odpowiedni, z nieuświadomionego powodu poszukują figury ojca w tych partnerach. Problemy finansowe. W wielu przypadkach brak ojca może również oznaczać brak wsparcia finansowego, co może wpłynąć na edukację i możliwości zawodowe kobiety. Trudności w identyfikacji z rolą męską. Dla dziewczynki ojciec to często pierwszy mężczyzna w jej życiu, który pomaga jej zrozumieć, czym jest bycie mężczyzną. Brak tej perspektywy może utrudniać jej zrozumienie i akceptację różnic płciowych. Zaburzenia emocjonalne i psychiczne. Niektóre badania sugerują, że dzieci, które dorastały bez ojca, są bardziej narażone na różnego rodzaju zaburzenia emocjonalne, w tym depresję i lęki. Nadmierna zależność od matki. W sytuacji, gdy matka jest jedynym dostępnym rodzicem, może dojść do nadmiernej zależności emocjonalnej i lub finansowej, w zależności od tej matki oczywiście, co może utrudnić proces dojrzewania i osiągnięcia pełnej niezależności. Poszukiwanie zastępczych figur ojcowskich w złych miejscach. Nieobecność ojca może skłonić dziewczynki do poszukiwania męskich wzorców, dzięki czemu mogą być narażone na wykorzystanie czy manipulację. Trudności w radzeniu sobie ze stresem i frustracją. Ojcowie często uczą swoje dzieci, jak radzić sobie ze stresem i frustracją w sposób zdrowy. Brak tej nauki może być barierą w zdolności kobiety do zarządzania stresem w dorosłym życiu. Jest to zaledwie ogólna charakterystyka i nie każda kobieta doświadczy wszystkich wymienionych tutaj problemów. Jak zatem radzić sobie w tej sytuacji? Po pierwsze, ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że emocjonalna nieobecność ojca to tylko jeden z wielu czynników wpływających na rozwój osobisty i emocjonalny kobiety. Nie jest to wyrok dożywotni ani nieunikniony los. Wiele kobiet, które dorastały bez ojca, rodzi so-, radzi sobie doskonale w relacjach miłosnych dzięki innym formom wsparcia, jak na przykład silne matki, zastępcze role męskie, a także dzięki własnej woli i dążeniu do samorealizacji. Po drugie, terapia i wsparcie emocjonalne mogą odgrywać kluczową rolę w pomaganiu kobietom zrozumieć i przetworzyć swoje doświadczenia z dzieciństwa.
Zrozumienie, że ich wartość nie jest związana z obecnością lub brakiem ojca, może być pomocnym krokiem w budowaniu zdrowych relacji miłosnych. Po trzecie, edukacja na temat tego, jak dynamika rodziny wpływa na przyszłe związki, może być niezwykle wartościowym narzędziem. Niewiedza w tym zakresie często prowadzi do nieświadomego powielania wzorców, a edukacja może być światłem, które pomoże zidentyfikować i zmienić te wzorce. Życie nie jest statystyką i każda kobieta ma prawo i możliwość napisać własną, unikalną historię, niezależnie od tego, jak wyglądała jej przeszłość. Polub i udostępnij to nagranie, jeśli ma ono dla Ciebie wartość. Jeśli potrzebujesz pomocy w tym zakresie, to zapraszam do mnie na konsultację online. Link do konsultacji jest w opisie mojego profilu lub pisz na kontakt małpa love coaching kropka p l. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w Tobie.